Cześć, witam Was nrgeek. Dzisiaj dosyć niecodzienny film na moim kanale, czyli unboxing, i nie będę sobie otwierał żył tym nożem. Mam takiego oto dzisiaj jegomościa. Pudło otrzymałem od Plaion Polska na wyraźne życzenie mojego syna Oliwiera, który poprosił mnie, żebym mu to załatwił. Więc dzisiaj zrobimy sobie unboxing tejże gry i zobaczymy, co jest w środku. Jak możecie zauważyć, jest to SpongeBob Cosmic Shake B F F Edition. Gra jeszcze nie została przeze mnie odświeżona, więc nie wiem dokładnie, co jest w środku, ale myślę, że dla ośmiolatka będzie to czymś mega fajnym. Dla czterdziestotrzyletniego konia może już niekoniecznie. <laughs> Dobra, zobaczymy. Tak jak mówię, otwieram to, trzeba uważać, żeby się nie zaciąć. Noże z Ikei, mega ostre. <clears throat> Gra jest w wersji na PlayStation cztery i z tego, co zauważyłem, ona chyba nie wyszła na PlayStation pięć, ale działa w trybie yy, zgodności. Ok. Pudło jest dość ciężkie w ogóle, to jest ciekawe, bo no dosyć, dosyć ciężkie. E, niestety nie ma ono oznaczeń polskich, z tego co widzę. E, mamy tutaj na przodu oznaczenie U S K, czyli niemieckiego PEGI. E, z tyłu mamy wszystkie języki oprócz oczywiście polskiego. E, także nie wiem, czy ta gra jest w ogóle po polsku. Wydaje mi się, że nie, bo jest napisane, że playable in English. Także możliwe, że sytuacja jest taka, że gra nie jest po polsku w edycji kolekcjonerskiej. Pudło konkretne, obrandowane różnymi grafikami ze SpongeBoba, także całkiem spoko to wygląda. Ok, zobaczmy, co jest w środku. A! Widzę, że ktoś w środku otworzył. Podejrzewam, że wiem kto. Po to, żeby dostać oczywiście, żeby wrzucić grę prawdopodobnie z polskim językiem. Tak mi się wydaje. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy certyfikat autentyczności. Jak widzimy, zostało wyprodukowanych tylko jedenaście tysięcy wersji B F F. Ta ma numer dziewięć tysięcy dwieście dziesięć. To nie, nie był taki serial? dziewięćdziesiąt, nie, Beverly Hills coś tam, coś tam. Nawet nie wiem, czy to czasem nie był taki numer. Także mamy certyfikat autentyczności, że schowam ten nóż na razie. Mamy kod, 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 kod D L C, ja go tu zasłonię. D L C na nowe e, skórki SpongeBoba. Mamy ich tutaj aż siedem. Nie wiem, czy to akurat jest, muszę zasłonić, bo potem mi wykorzystacie i nie wiem, czy to akurat jest yy, dla dzieciaków ważne, może tak, zobaczymy. No i mamy wersję z yy, gry SpongeBob yy, na PlayStation cztery, aczkolwiek widzę, że nie, jest polski. Jest polski język, jest polski dubbing i jest polskie tłumaczenie, także jak najbardziej e, gra w polskiej wersji językowej, aczkolwiek z tyłu nie mamy w ogóle opisu po polsku. E, prawdopodobnie jest to wersja ogólnie przyjęta europejska, czyli mamy opis po angielsku, ale gra ma też polski język. O tej, o więcej możecie się dowiedzieć oczywiście z mojej recenzji, która pojawiła się prawdopodobnie e, równocześnie z tym filmem, z unboxingiem. Dobra, co my tutaj mamy dalej ciekawego? Specjalnie nie pokazywałem, co jest, bo chcę, żebyśmy mieli razem tą niespodziankę. Czuję się po prostu jak w, w jako, na gwiazdkę. Dobra, co my tu mamy? Mamy, słuchajcie, <laughs> piłeczki kauczukowe ze SpongeBobem. Choć wydaje wam się to głupie, wierzcie mi, że dzieciaki szaleją i Oliwier też szaleje za takimi piłeczkami, ma ich mnóstwo, a te dodatkowo mają zatopionego SpongeBoba w środku, także myślę, że to będzie dla niego naprawdę fajna, fajna rzecz. Mamy cztery te piłeczki z czterema różnymi e, SpongeBobami, między innymi w stroju karate i stroju średniowiecznym. Fajna rzecz. Wierzcie mi, że to może wydać się głupie dla e, nas, starych koni, ale dla dzieciaków to jest rewelacja. Rewelacja tak naprawdę. Mamy wisior. Wisior w B F F. W środku mamy... E, nie wiem, czy to się jeszcze coś otwiera, czy to jest wszystko? Chyba wszystko. Mamy SpongeBoba i Patryka. <laughs> No nie wiem, to akurat nie wiem, czy jest jakiś super. Nie, nie sądzę, żeby Oliwier chciał to nosić, ale dosyć ciężkie to jest, tak wykonane, powiem Wam, solidnie, solidnie. Czyli dostajemy jeszcze taki elegancki wisior. Co my tutaj mamy? Ojej, co to jest w ogóle? Co to jest? Zobaczmy. To jest, słuchajcie, podstawka taka śniadaniowa, bo to jest chyba albo szkło, albo taki twardy plastik. Prawdopodobnie pod na przykład śniadaniówkę możemy sobie postawić. Mamy, ojej, mamy kilka tego. Zobaczcie, z grafikami oczywiście ze SpongeBoba.
Mamy kilka tych, tych taki zestaw, zestaw śniadaniowy. To są podkładki. Zdecydowanie to są podkładki do yy, pod na przykład talerze, tak? Można. Także pomysłowe dla dzieciaków rewelacja. Ja co prawda nie potrzebuję tego typu rzeczy, ale dla dzieciaków super. Nie wiem, co to jest. <laughs> A, bo to jest chyba, słuchajcie, to jest chyba, ja to rozpakuję, tak mi się wydaje, że to jest do tego, żeby sobie położyć elegancko te piłeczki. Zobaczcie. Cyk i cyk. Tak to wygląda. Mamy tutaj, nie będę tego robił, do dmuchania Patryka. Nie będę go może dmuchał, a bo dobra. No nie wiem, nie będę na wizji dmuchał, najwyżej zobaczycie później. Czyli mamy tutaj Patryka, którego dmuchamy. Jest to nawiązanie do gry tak naprawdę, bo w grze Patryk jest właśnie balonem, także mamy tutaj fajne nawiązanie do samej rozgrywki. Ok, co my tam dalej mamy? Tu mamy kolejną, kolejny element. Zobaczcie, to jest fajne w ogóle, bo e, nawet te tektury są obrandowane SpongeBobem i tu mamy naprawdę śmieszne rysunki SpongeBoba, to zobaczcie sobie na zbliżeniu. E, takie naprawdę, naprawdę odjechane, także bardzo miły dodatek, że to wszystko jest jakby tutaj e, obrandowane, tak? Ojej, czekajcie, tu mamy coś, coś większego, ja to muszę jakoś inaczej chyba ogarnąć. Ok. I mamy, ostatnią rzeczą jest figurka SpongeBoba z Patrykiem. Rozpakujmy ją. Pudło jest naprawdę duże. Powiem wam, że kurczę. O, muszę jednak mój nożyk wziąć magiczny. O. Wow. No nieźle to wygląda, powiem wam. O ile mi się uda to wyjąć jakoś logicznie. Nie wiem, czy to jest jeszcze przyklejone gdzieś. Nie, dobra. Ho, ho, ho. A, dobra, tu jest zaklejone. Ciężka sprawa. <laughs> Cyk. Czekajcie, może uda się tak wyciągnąć już ją jakoś. Nie chcę jej uszkodzić. Dobra, mamy figurkę SpongeBoba.
<laughs> Świetna jest, zobaczcie. E, mamy, tak naprawdę jest tutaj też nawiązanie do samej gry, bo mamy tą galaretę, która jest głównym przeciwnikiem w Cosmic Shake. Mamy Patryka, który jest balonem, jak widzicie, nawet mamy tutaj takie malutkie zamknięcie na jego nóżce. No i mamy Patryka, w, z, znaczy SpongeBoba z mikrofonem. No powiem Wam, że tak, no wiadomo, to nie jest figurka jak Assassin's Creed czy coś, to ma być dla dzieciaków. A wydaje mi się, że dla dzieciaków to jest fantastyczna rzecz. Szkoda, że nie jest to podświetlane. Jeszcze jak to było podświetlane, to już by było w ogóle totalnie mega. Natomiast sama figurka naprawdę wykonana jest ładnie. Postać przypomina faktycznie, przypominają postacie z serialu i wygląda to naprawdę spoko. Także wygląda to w mojej opinii bardzo fajnie. No i taką jeszcze dostajemy do całego zestawu. A jeszcze mamy tutaj te, te, nie? Takie rozłożę mniej więcej. Powiem Wam tak, zestaw dla dzieciaka, no rewelacja. Nie widziałem jeszcze, jak zachowa się Oliwier, kiedy to zobaczy, ale podejrzewam, że dostanie szajby. No, ogólnie on jest wielkim fanem SpongeBoba, także te rzeczy są jak najbardziej dla niego na plus i te piłeczki, chociaż wydaje się, że to, <laughs> to jest totalnie głupie, ale dla dzieciaków wierzcie mi, że to jest mega fajna rzecz. No i mamy jeszcze tego dmuchanego Patryka, którego zobaczycie sobie pewnie na zbliżeniach. Słuchajcie, to jest w ogóle fajny pomysł, to. Oliwier może już trochę już jest za duży na takie rzeczy, ale naprawdę grafiki są ładne i jako takie, wiecie, podstawkę pod talerz. Jedynym, jedyna rzecz, która mi się najmniej chyba tutaj podoba z tego, to jest chyba ten wisior. Ten wisior e, trochę nie rozumiem, nie, nie wiem, jakie jest znaczenie jego, tak? Bo o, <laughs> coś mi tu wypadło. <laughs> Aha, dobra, bo to można sobie włożyć, okej. Można sobie wyjąć ten, ten, e, tą, tą graficzkę i sobie włożyć jakąś własną graficzkę. To chyba taki jest ogólnie, ogólnie taki był pomysł tego. Nie wiem, czy teraz to zmontuję z powrotem, ale jak widzicie, nie wiem, czy to nie było, było źle zmontowane i mi to wyleciało w trakcie. Ciężko mi powiedzieć, co tu się z tym stało. I nie mogę teraz z powrotem tego złożyć. Natomiast no ten wisior, powiedzmy sobie szczerze, taki raczej nie powinien być brany pod uwagę przy decydowaniu się na kolekcjonerkę. Natomiast sama, sama kolekcjonerka uważam, że dla dzieciaków Świetna, no świetna, naprawdę świetna i dużo rzeczy, które dzieciaki, za którymi dzieciaki oszaleją. Nie wiem, jaka jest cena aktualnie tej kolekcjonerki, więc nie podam Wam jej, bo nie wiem, czy ona już jest dostępna w polskiej dystrybucji. Natomiast zestaw, który otrzymujemy, prezentuje się tak. Dziękuję serdecznie firmie Plaion Polska za dostarczenie tej kolekcjonerki. Widzę, że już będzie potężnie użytkowana przez mojego syna, przynajmniej te piłeczki na pewno. Gra dzisiaj wraz w zasadzie z tym unboxingiem w tym samym czasie zeszło embargo na recenzję, także recenzję możecie też sobie od razu gry obejrzeć. No i cóż, czy warto, czy nie warto, nie Wam to pewnie oceniać, ale jeżeli macie dzieci, to waszym dzieciom najlepiej, niech oni to ocenią, czy to jest warte, czy nie, bo one najlepiej wiedzą, czy to jest fajne, czy to nie jest fajne. Z mojego punktu widzenia widzę, że szajba będzie. Natomiast, yy, znaczy z punktu widzenia mojego syna. Z mojego punktu widzenia, no <laughs> ciężko mi się do tego odnieść, natomiast widzę, że jeżeli chodzi o yy, przyjęcie przez dzieciaki, na pewno będą zadowolone. To tyle. Pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć. Jeśli film Ci się podobał, zachęcam do subskrypcji lub wsparcia mojego kanału na portalu patronite kropka p l. Film o podobnej tematyce znajdziesz tutaj, natomiast z drugiej strony znajdziesz film wygenerowany przez platformę YouTube'a. Zachęcam również do odwiedzania moich social mediów, grupy NRGeekowcy oraz serwera Discord. Szczegóły w opisie.